Siemaneczko kochani, ja jestem Kolbusek XD i dzisiaj zagramy sobie Survival, bo czemu by nie? Świat Survival, no, nowa seria, jak wam się odcinek spodoba, to zostaw łapkę w górę. Dobra, tworzymy sobie nowy świat na łatwym, więcej opcji świata. Git, zwane polecenia. Nie, ich nazwę to może C, U, R, W, I, W, A, L, Z, Z, K, O, L, B, U, S, K, I, M. Survival z Kolbuskiem i tworzymy nowy świat. Oczywiście jak wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A jak się odcinek wam nie spodoba i seria, to napiszcie w to w komentarzu, to ewentualnie mniej będzie się tego pojawiać z tej serii. I napiszcie też, czy mógłbym grać poza odcinkami na tym świecie. Bo jeśli tak, to napiszcie, że mógłbym, a jeśli nie, to nie. Wow, dobra, taki świat nam się wygenerował. Fajny. Na początek. Na początku myślę, że wykopiemy sobie drewno. No. Oczywiście kopiemy sobie drewienko. No. Z góry... Nie, w sumie nie. Dobra, kopiemy drewno. Wykopaliśmy wszystko. Tu mamy to. I myślę, że sobie... Nie, dobra, dobra. Dobra. Kilof sobie zbudujemy. Znaczy no, zrobimy na początek. Dobra, mamy już epokę kamienia. Można robić kamienny kilof. A z panem się żegnać. Dobra. I kopiemy sobie kilof. I myślę, że w tym odcinku... O kurde, ale fajny seed nam się wybrał. Na początku w tym odcinku poszukamy sobie miejsca do osiedlenia się, aby w przyszłym już to no, coś tam porobić lepszego. I no. Myślę, że gdzieś tam na pustyni się osiedlę, znaczy na sawannie. O, i też napiszcie w komentarzu, na jakim biomie według was powinienem się osiedlić. Czyli na przykład, na którym biomie wam się to podoba, jakby, że no, wiecie o co chodzi. A jak wy na przykład będziecie chcieli, powiedzmy, puszczę, to wtedy na przykład nie będę miał tego móc znaleźć bardzo długo, to wtedy czy mógłbym użyć cheatów, że jakby game mode, locate czy coś takiego. O, powiadomienie, przepraszam. Piecyk mogłem zrobić, nieważne.
Wejdziemy sobie do góry. Kurczę, gdyby to był speedrun, to w sumie spoko seed nam się trafił, hehe. O, mamy skrzynkę, co w niej będzie? <gasps> Obsidian, złote marchewki, Fire Church. O kurde, no to fajnie. Mam już parę fajnych rzeczy. Ochrona przed wybuchem, ubiorę sobie spodenki. Jesteśmy ubrani w majtki. Czy buty, dobra. Tak, gdyby to był speedrun, to takie średnie, bo no, nie miałbym jak... <gasps> Nie, no to jest super seed. Super seed, nawet go tu wpiszę. Seed, proszę bardzo, seed. Nie, no gdyby to był speedrun, to ten jest po prostu koks. Tam jest lawa pulka. No nie no, to by było miód malina, gdyby to był speedrun. Ale to nie jest speedrun niestety, bo ja nie lubię speedrunować. Nie no, jak chcecie, żebym speedrunował, to mi napiszcie to w komentarzu i ewentualnie na jakimś live będę speedrunował. Przynajmniej próbował swoich sił na speedrunie. Ups. Dobra, ej, znalazłem tą. Złote marchewki sobie zjem. Się przydadzą, bo one podobno dają duże nasycenie. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnego creepera. Dobra. Jak to robią speedrunnerzy. Myślę, że weźmiemy sobie wszystko, bo czemu nie? Jak tu nie będzie żadnego, kurde, żelaza, to trochę przypał, serio. No mamy 3 szmaragdy, no spoko w sumie. I ostatnia skrzynka. Uuu, mamy tego, spoko. Trzy żelaza, nice w sumie. Zawsze jakieś coś. Dobra. Wkopałem się tu. To też tu się wykopię. Dobra. Myślę, że pójdziemy na pustynię i będę kończył odcinek. Znaczy no, gdzieś tam pójdziemy, bo nie chcę, żeby był zbyt długi. Czego nie mam? Dobra, koblem się podkopię. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz miałem iść gdzie? Byłem tam. Tak, byłem tam. Tam jest pulka, to pójdę sobie tam. Uf, myślałem, że gdzieś wpadnę. Dobra. Idziemy sobie. Myślę, że tam pójdziemy sobie. Myślę, że tam będzie ciekawie. Jakaś może wioska będzie jakaś fajna.
Dobra. I się nie myliłem, jest wioska. A nawet gdyby to był ustawiony seed, to tego nie zauważycie, bo nie był ustawiony po prostu, no. Bo widzieliście, jak włączam nowy świat. Więc to nie mógł być ustawiony seed. Dobra, myślę, że pójdziemy do tej wioski, zabijemy golema i będziemy kończyć odcinek. Tak. To jest dobry plan na życie. Dobra. Myślę, że do jakiegoś domku sobie wejdziemy. O, tu jest nasz Mariusz. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, szybko dość. 6 mam, czyli dał tylko 3. Ale spoko. O kurde, zapomniałem, że to jest ten alchemik. Przecież alchemicy są w tych kościołkach. Kowa! Nie, no to jest serio. Najlepszy speed ever, serio. Gdybym speedrunował, ale niestety nie speedrunuję, niestety, no. I co będzie? Mamy aż... Teoretycznie? Może moglibyśmy już robić portal. Serio. Superancko, ej. Dobra, siodło nam już starczy. Kurczę, co zrobić? No się nie przyda raczej. Siodło nam się w sumie może przydać. W sumie się nie przyda. Krzesi. Kula ognia może się przydać. Nie wiem na co. Żelazno lepsze to tak. I tak. I ubiorę sobie spodenki. Co ty masz? Siekierkę mam. Ale nie jest nam potrzebna. Dobra, do jakiegoś domku sobie wejdziemy. <gasps> Tu jest jeszcze kraina ta z kwiatków. Dobra, ja myślę, że i ten domek mi się podoba, szczerze. Ten domek mi się podoba. Tylko to wywalić? Ten dom jest fajny. Nie, mi się ten podoba, ten domek. Ja chyba tu się osiedlę. Patrz. No spoko, tu se robimy ten piecyk. Piecyk. Tutaj robimy sobie oczywiście naszą skrzyneczkę i kończymy odcineczek. Dobra. Mam wszystkie rzeczy. I będziemy kończyć odcinek. O, mam kilof nawet, fajnie.
Dobra. No to chyba to będzie na tyle w tym odcinku, no. No. Dziękuję bardzo serdecznie Wam za oglądanie odcinka. Jak się Wam odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję też. I no, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostaw łapkę w górę. Wiem, już to mówiłem, nieważne. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dajcie znać, czy seria Wam się podoba. Pa, pa!